Widzę, że wam się ten film nie spodobał za bardzo, no w sumie się nie dziwię, no bo ten film był tak na szybko robiony, ale jeżeli chcecie, to zostawcie pod tym odcinkiem osiem łapek w górę przynajmniej, żebym zrobił wszystkie achievementy, bo wszystkich achievementów w Outlastie jeden nie zrobiłem, nie? Więc y, macie szansę. A teraz co? Zapraszam was do odcinka, zostawcie suba z dzwoneczkiem od razu. Nie? Oczywiście. A więc no, halo, halo, dzień dobry, z tej strony ninjawik. Dzisiaj sobie zagramy w Outlasta dwójkę od razu, nie? I kurczę... Kurczę, to będzie ciekawe, nie? To będzie ciekawe, okej?
Please, Blake. Where are you? I'm scared.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
You should have slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
What?
In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica?
Oh, uh, no, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Oh, yeah. I, I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory?
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
It does look pretty empty.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
If you say so, man, you bought the time.
We should record an intro while we're up here. Production value?
Sure.
Can't work my diaphragm with this thing on.
Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! What the fuck?
Fuck. Sorry about that. Left panel's a little soft, but uh, well, we're good.
Oh, that was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me?
Yeah, we're good.
Hum, hum. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie, have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langermann, here for news tomorrow dot net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe.
Hey, Lynn, um, I, I don't think you should say murdered. We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews. If this falls in the first thirty, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just...
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay, we're good.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest... Oh!
We lost the engine! Fuck! Fuck! Oh, Jesus! I'm Juliet Charlie, going down! Mayday, mayday, mayday! one thousand feet! eight hundred, five hundred, three hundred, two hundred, one hundred!
Job twoja mać? Ja pierdzielę. To było ciekawe, nie? Szczerze, ja nie oglądałem za bardzo dwójki, bardziej jedynkę oglądałem ogółem, nie? Ale... O Boże. To były drzwi, nie? To są drzwi jakieś. Um, to jest ta cała Jessica, nie? To jesteśmy prawdopodobnie my. A to jest nasza trójka. Ja nie wiem w ogóle, co tu się dzieje, okej? Okej? Nie wiem, co tu się dzieje, dobra? Widzowie... O kurde, sorka. Nie mogę w ogóle biegać, nie? Wiem tylko jedyne co o tej grze, że tutaj można się leczyć, nie tak, nie tak jak w Outlastie jedynce, że sam się leczyłeś. Tak jakby.
We're not alone here.
Nie jesteśmy sami. Ciekawie. Okej. Wiem o tej postaci też, że ona nosi okulary ogółem, nie?
Wow!
Kamera się zawsze przyda, nie?
Fuck! Lynn? Lynn!
E, musimy jakoś zejść w ogóle z tej góry. Myślę, że tędy.
O Boże święty.
Oh, shit. Jesus. Is... No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn! She wasn't there. Lynn's body...
Czekaj, bo on coś tam mówił.
She wasn't there. Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive.
Aha. Nie, my cały czas wolę je z kamerą. O, taś, bandaż. O, no, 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 no. O. Dobra. Pod R też można było użyć bandaży, z tego co pamiętam. Ale nie jestem pewien, szczerze, widzowie. Um, nic tu nie widzę, kurwa. Przypieczone. A teraz to gdzie mamy iść w ogóle, nie? To mnie zastanawia, bo gra nie, nam nie mówi tego wprost. Aha, no dobra.
<gasps> Oh, oh, fuck me. Fuck, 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 fuck. That did not happen in the crash. Fuck this. Lynn.
Um, aha, dobra. Czyli pod altem obracamy się, tak jak było w... Podobnie jak było w jedynce, chyba tak samo nawet. Kurczę, szkoda, że tu nie ma bateryjek. O!
The town. Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
No ja bym się nie cieszył, gościu, nie? Z tego faktu. Ale obejrzymy sobie nagrania w ogóle.
Pilot. I don't even remember his name. What the fuck kind of people would skin somebody alive? Oh, Jesus Christ, Lynn. There's not supposed to be anything for miles.
Walnięci ludzie takie rzeczy odwalają, nie?
I wasn't alone out here. Fuck, I wasn't alone out here.
Co on mówił? Aha.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Widać, że ją kocha.
Hello? I'm lost. And hurt.
A, tutaj mieszkają sami... Tutaj mieszkają sami poprańcy, nie? Nie żeby coś.
Is anybody there? Please.
Zamknij mordę. Bateryjka, dobra, fajnie.
Hey. Hey, man. Oh, shit. Oh, shit, you're... This just happened.
Pod tabem mogę to obejrzeć. O, dobra. Zero... O, nie muszę tego dodawać teraz w montażu. Moja droga, słodka Eli. Nie mogę znieść tego, co zrobiliśmy, ani rozłąki z naszymi maluchami, więc idę do ciebie, mając nadzieję, że wybaczysz mi, że cię zostawiłem, a Bóg wybaczy mi to ostatnie przerwanie, przewinienie, przepraszam. Wiem, że trzeba było złożyć je w ofierze, ale jestem rozdarty wewnętrznie i nie zniosę już życia. Oby koniec nadszedł rychło, żeby, żebyśmy znowu byli razem. Chyba że Bóg skaże mnie na wieczne piekło za ten grzech. Do tego czasu mam nadzieję, że znajdziesz wszystko, czego potrzebuje kobieta w, oboję- w objęciach papy Kno... Knowa? Na zawsze twój Tom. Know? Nie wiem. Co to było? Co tu robią lalki? Bardziej ich części. Okej, to jest poprane, nie? Tu klamki w ogóle nie ma, nie?
Nie znam historii tego miejsca w ogóle, nie? Ale tu mogę się schować. Mordo, żyjesz? Po co ty pucha, pukasz, człowieku? Ja tego nie rozumiem. Widzisz, że jakieś tusze i busy grasują, a ty pukasz sobie do drzwi. Drogi ojcze, nasz kochający Bóg wciąż obdarza mnie wizjami i mam większą pewność, że masz, nasz wróg jest coraz bliżej. <clears throat> Szorowałam plamy na podłodze w pokoju Daniela, kiedy ta błogosławiona muzyka zagrała mi w uszach i obdarzyła wizją stworzenia niczym płonące słońce z wieloma rzędami zębów, z rękami zwisającymi między kończynami, które wcale nie były rękami, lecz falusami? Falusami, no. Podnoszącymi się w celu dzieci spłodzenia? Wytyfy? Nie wiem, dobra. Czytam dalej. To potworne słońce z- zerżnęło ziemię i spłodziło ogromną, przygarbioną i ognistą grozę. Wytyfy? Strach mnie ogarnął tak wielki, że nie mogłam oddychać, ni ruszać się. <clears throat> Zobaczyłam, jak przez te wszystkie lata oślepiałam Daniela ługiem i chciałam zaszantażować, zaszlochać, ale nie mogłam, no.
Yy, zaszlochać, ale nie mogłam. A jak się obudziłam, to byłam aż mokra z pożądania. Ogromnie pragn- pragnęłam poczuć w sobie mężczyznę, a uczucie to nie zmieniło się za bardzo od strachu. Próbowałam pocieszyć, yy, pocieszyć się twoimi naukami, według których w boskich działaniach groza jest niczym radość. Jednak większą pociechą byłaby twoja męskość w moim ciele i moja modlitwa dusząca Antychrysta w moim łonie. Pierdolę. Najwierniejsza z twoich owieczek. Podążaj, podążana za... Kurwa. Pogrążona w boskiej tęsknocie Lisa, o.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Aha, myślałem, że coś powie w ogóle, nie? Jeszcze. Aha, tu mogę się schować tylko. A, to tak to działa. Bandaż. A nie wiem, jaki mam stan baterii, bateryjek w ogóle, nie? Aha, mam jedną baterię.
That's... Oh, that's fucked up.
Ja pierdzielę. Dobra, tego się zlękłem, okej? A, zamki tutaj mają. Dobra, luksusowo widzę.
A nie, czekaj, otwórz, bo ja chcę wyjść. Na chwilę jeszcze, bo tutaj może jeszcze coś znajdę ciekawego. Mówiłem, że coś ciekawego znajdę. Bardzo dużo krzyży. Krzy, krzyży. Krzyży. Widzę, że tutaj ta wioska jest bardzo chwalona przez... Znaczy... Ludzie zachwalają chyba naukę.
Satanas inimicante. Like see something. God.
Okej, to jeszcze przeczytam. Nie. I będziemy kończyć ten odcinek, nie? Dobra. Element... Y, nie, kurwa. Lament akuszerki. Dziecię nadchodzi. Szykuj nóż. Dziecię nadchodzi. Czas ciąć już. Matko wroga spalonego. Y, splamionego. Ja pier... Y, matko wroga splamionego. Boże stworzenia grzechem poratowanego. <clears throat> Refren. Alleluja, wytrzymaj burzę, nie musisz, nie musim czekać już. Wróg się rodzi. Wbrew naturze, świątynna brama wbije nóż. Dziecię rośnie, roś, rośnie też brzuch. Dziecię rośnie, piekielny duch.
E, co, co? Ezje, Ezechieł gotów z ostrzem w dłoni. Niech nikt przy bramie od modlitwy nie stroni. Refren. A! Kurde, to ja mam tutaj otwier... O, czekajcie, widzowie, jeszcze.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Dobra, zamknij mordę.
Tragedy wall. Topped with barbed wire. I could feel tension in my skin. Somebody watching me.
Aha. Jakby go to nie obchodzi, że tu są dzieci, nie? Na zdjęciu. Tylko go obchodzi bardziej ta brama, nie? To, że ktoś... O. I to, że ktoś go... Y, obserwował, no. Dobra. Ja w tym momencie kończę. Nie mam po prostu siły, żeby dalej nagrywać to gówno. Znaczy gówno. Zajebiste to jest ogółem na, sam, na samym początku już, nie? Ale po prostu ja nie mam siły, żeby, żeby w to grać, nie? Na obecną chwilę. Eee, I co? Ja się z wami żegnam, a więc papa, papa, ciao.